Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj jest ze mną w tym odcinku firma ProStaff i ich produkt, który nazywa się Water Gold. Złota woda, Clear Charge. Propozycja od jednego z fanów. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do praktycznej części tego odcinka.
Oh, yeah, we are in the place to be. Yeah.
Szanowni Państwo, Water Gold. Mnie osobiście kojarzy się ten produkt z wódką, która chyba była produkowana w Gdańsku, miała opiłki złota w środku. Nazywała się chyba Goldwasser, troszeczkę po niemiecku. Niemniej jednak moje pierwsze skojarzenie było właśnie takie. Produkt z krajów kwitnącej wiśni, firma ProStaff, od cholery krzaczków z tyłu zamiast instrukcji. Cena tego produktu 60 zł, mniej więcej, to jest plus minus orientacyjnie 60 zł za 200 ml tego Quick Detailera. Jest to troszeczkę dużo, ale myślę, że cenę zrekompensuje Wam działanie tego produktu, ponieważ produkt zostawia po sobie bardzo fajny połysk, fajne kropelkowanie wody, fajna śliskość lakieru. No niestety przyciemnienia na kolorze Lexusa tutaj nie znajdziecie. Taki kolor po prostu jest trudnym zawodnikiem, jeżeli można tak powiedzieć. Aplikacja jest łatwa, odparowanie produktu jest też na przyzwoitym poziomie, mimo tego, że jego kolor jest po prostu biały. Produkt jest białym, w takim mlecznym kolorze.
Także nie ma tutaj dramatu. Bardzo szybko możecie swój samochód po prostu tym cały opierdzielić i jest fajny gloss i myślę, że utrzyma się też w miarę przyzwoicie. Tak czy inaczej Quick Detailery, jak pamiętacie, są produktami, które się stosuje po każdym myciu, więc produkt wytrzymuje tyle, ile mniej więcej czasu Ty nie myjesz samochodu. Także słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do śledzenia kolejnych materiałów, żebyśmy mogli się niedługo w nich zobaczyć. Na razie.